Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozsiewamy wapno na kukurydzę. D A F chce jakieś siedemset osiemset kilo wychodzi. Trochę zwiększyliśmy, mieliśmy pół tony sypać, ale po osiemset kilo tylko rozsiewamy. O. Ładnie się rozsiewa te wapno granulowane. I tak to je leży. Może powiecie, że drogo wychodzi te wapno, ale powiem wam, my nie mamy R C W, choć mamy tym rozrzutnikiem moglibyśmy rozsiewać, ale te wapno też się dobrze rozsieje. Choć że trochę droższe jest, to nic nie szkodzi. Ważne, żeby równo wszędzie rozsiać. Je. Zaraz jeszcze wam pokażę, jak te wapno wygląda. O, granulki leżą. Równo, ładnie rozsypane. Widzimy się przy rozsiewaczu, pokażę wam, jak wapno wygląda te. A tak wygląda te wapno. Że kamera nie pokazuje, ale brązowe jest, ładne brązowe, grube granulki, twarde. Dobrze się sieje. Stary rozsiewacz, patrzcie, już mchem porasta. No ale do takich rzeczy jak do wapna to jest dobry. Bo nawozów granulowanych już od pięciu, może więcej, więcej lat nie siejemy, więc go nie ma co zjeść. Wapno go nie zje. O, ładna granula i dobrze się rozsiewa na szeroko. Zapraszam Was na film rozsiewania wapna.
Tonight I'm gonna show what you've been missing. I'm sorry I don't pay you no attention. Tonight I'ma show you off, off, off. Tonight I'ma show you off, off, off. Tonight I'm gonna show what you've been missing. I'm sorry I don't pay you no attention. Tonight I'ma show you off, off, off. Tonight I'ma show you off, off, off. Okay, now hop up in that Rover and pretend like I'm your chauffeur.
Windows down, that's that music lager when we rollin'.
Flying out on private, take that jet down to the islands.
M I A, show you off in the Lambos out on Collins. I be red dress with them heels on. You ain't been out in like so long.
Let's pop a bottle, get so gone. This J-Mo I'm sipping is so strong.
In the Rolls Royce, the destination is your choice.
Make you feel like it's prom night. Cameras flashing like all night.
Yeah, my girl, she look alright. It's how it feels to be alright. He held you back, I can't believe that you fell for that. Telling me he came up short, now I gotta make up for it. So used to being lied to, saying that he love her, but he never show it. Always saying that he getting money, getting to the bank, but he never blow it. Need somebody who gon' lay the soil, then plant the seed and help you grow it.
Okay, now hop up in that Rover and pretend like I'm your chauffeur.
Windows down, that's that music lager when we rollin'.
Flying out on private, take that jet down to the islands.
M I A, show you off in the Lambos out on Collins. I be.
Tonight I'm gonna show what you've been missing. I'm sorry I don't pay you no attention. Tonight I'ma show you off, off, off. Tonight I'ma show You off, off, off. Okay, now hop up in that Rover and pretend like I'm your chauffeur.
Windows down, that's that music loud, girl, when we rollin'.
Flying out on private, take that jet down to the islands.
M I A, show you off in Lambos out on Collins. I be.
W tamtym roku stosowaliśmy kredę na kukurydzę, a w tym roku idzie magnezowe. Takie. To jest zero przecinek pięć wapno, zmiana zero przecinek pięć. Magnezu C O, a magnezu jest tako trzydzieści dwa trzydzieści cztery wapnia i piętnaście osiemnaście magnezu. Wap rol. I takie stosujemy w tym roku na kukurydzę. P H mamy uregulowane, bo tu patrzyliśmy na wiosnę, badania były robione przed rzucaniem obornika. To P H było sześć cztery, no w granicach powyżej sześciu P H wszędzie mamy na działkach. Tam badania było robione wczesną wiosną przed rozrzucaniem obornika. O. I tak to wygląda. Idziemy jeszcze na pole, zobaczymy, jak to wygląda. I tak to leży tego wapna na polu. Na gołej ziemi dobrze widać, o, patrzcie. Tego wapna. No. Bo na kukurydzy to jest ciężko zobaczyć, bo to wpada w środek i tu później na to pójdzie talerzówka, wymieszamy talerzówko i tak zostanie na zimę. No jak widzicie, trochę tego leży. Miejscami więcej. Tutaj to już normalnie, bo tutaj gdzieś się sypnęło. Ale tak to leży.
To jest dawka jakieś siedemset kilo, osiemset wychodzi nam w przeliczeniu na hektary i to, co się wysiało. No to ciężko jest ustawić, bo to bardzo ciężkie te wapno jest. Granula jest różna, większe, mniejsze granulki. No ale w tym roku to i warto, powiem wam tak, my nie stosujemy żadnych specyfików, żadnych rozkładających słomę bakterii niby. Najlepsze to jest wymieszać z glebą wapno, jakie by nie było, aby tylko reaktywność jakieś węglanowe i nie ma nic lepszego. Spraktykowaliśmy, powiem wam. Nie stosujemy jakichś baktimów, nie baktimów, bo to jest niepotrzebne. Wymieszać i sama ziemia będzie sobie przerabiać i dużo, powiem wam, jak wiosna, wiosna cieplutko przychodzi, to dżownic jest bardzo dużo. I oni przerabiają tę słomę kukurydzianą. Nie trzeba nie wiadomo jakich pieniędzy wydawać na jakieś wynalazki. O, patrzcie, trochę leży. I to tyle pewnie w tym odcinku. Jeszcze jak się podobało, to zostawcie łapki w górę. Jak wam się podobało, łapkę w górę zostawcie. Komentarz mile widziany, co o tym sądzicie. I subskrybujcie kanał, bo żeby i dawajcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, bo chyba ostatnio YouTube coś albo mi się wydaje, albo blokuje po prostu zasięgi. Bo subskrybentów trochę jest, ale oglądalności nie widać. Dobrze, i to tyle. I to tyle by było w tym odcinku. Pozdrawiam.